Jestem szpiegiem. <laughs> Spider szpiegiem. Nie wspominałeś, że kostium zamienia się w smoking.
Hmm, bo się nie zamienia.
Hej! Hej, ty! Podejdź tu. Zanieś to ochroniarzowi Kravinowa.
Ochroniarzowi?
Dimie, no już!
Cóż, chyba zaczynasz zmianę.
Ta.
Nie przeszkadzam.
Lepiej poszukam Dimy.
Zamówienia! Jak mogą tak szybko jeść? Nie ociągaj się, ruchy!
Nie ignoruj mnie, wiem, że słyszysz.
Niezły lans. Nieźle mi to idzie. I czuję się świetnie.
Byłam w stolicy, kiedy
To było tylko raz.
Przepraszam.
Przybyliśmy z Kravenem wcześniej, żeby urządzić w tym klubie siedzibę.
Ciekawy wybór.
Przypomina mu o domu.
Łuski przebiły mu się spod skóry.
Ruszaj się albo połamię ci kości.
Trzystuletnia strzałka nie zadziała, nie ma szans.
Tak jesteś pewny, co?
No to pokaż.
Pokażę i jemu.
Tak?
Trzymaj go! Tak, niech wierzga.
Ta trucizna jest stara, a poza tym nawet nie wiesz, jak tego użyć.
Prawdziwy łowca wie. Śpij dobrze, przyjacielu.
Tym łowcom całkiem odbiło. Że też kostium nie posłuchał. Gdyby mój kostium miał taki interfejs, mógłbym pracować z Harrym, bawić się w bohatera i <laughs> jednocześnie być na wakacjach. Ten przy podium to pewnie kierownik sali.
Pojawił się któryś z tarczowników?
A tak, jest w drugiej sali przy kominku. Czy pan Kravinow dziś do nas dołączy, bo mamy kilka... Em, em, nieważne.
Kurde, Kravena tu nie ma. Tarczownik? Hmm, to może być nasz ochroniarz.
Rozerwę go na pół gołymi rękami!
Nie jest twoim celem. Zabij go przed Kravenem.
Ha?
Odejdź!
Dobra, dobra.
To pewnie on. <clears throat> Pańskie danie.
Mm. Co to ma być?
E, kazano mi to zanieść osobistemu ochroniarzowi pana Kravinowa.
Skąd pomysł, że to ja?
No bo jest pan... E, wielki?
Dima umiera z głodu. Zabieraj się już stąd.
To zabawne. Właśnie zamierzałem to zrobić. Patrzył w stronę tego pokoju. Muszę znaleźć windę. Skoro to był tarczownik, to jak duży będzie Dima?
To straszne. Boję się mu przynosić jedzenie.
Zostaw talerz i idź. Łatwizna.
Zobaczymy, co powiesz, jak pan...
Uwaga, idę.
O, przepraszam.
Nie przepraszaj, suń się!
Uwaga, idę!
A, a,
Ale a, bałagan! Musi być idealnie, bo nas pozabijają!
Uwaga, idę!
Nie, nie, czekaj!
Czego sterczycie pod samymi drzwiami?
Mówiłem czekaj!
Nie mówiłem!
Dalej, dalej, dalej.
Zamknąć się obaj! Pozbierać to idzie!
Znajdę Dimę, a potem Kravena i jego dziwne jaszczurze serum. Spoko. Ty, ty chyba musisz być Dima. Szlak. To chyba wyjaśnia tajne menu. Ktoś tu jest głodny. Tygrys. To nowość. No dobra, znajdź mi, Dimie, coś, co nie smakuje jak pająk. Gdzieś na pewno jest to mięso. Tu jesteś. W tym gabinecie mogę znaleźć jakąś wskazówkę, ale najpierw czas przywdziać fartuch. Gdyby nie ten łowca.
Mógłbym go rozproszyć, korzystając z sieci. Co to było? To, co rosyjskie tygrysy lubią najbardziej. A, czy jakoś tak. Hmm, przydałoby się jeszcze trochę przyprawić ten posiłek. Gdzie ten śpiący łowca? Przy śpiochu kręci się spory tłumek. Muszę potraktować tego łowcę siecią, żeby dostać się do śpiocha.
Roboty, a twój zespół nie.
Nie mogą mnie tam zobaczyć.
Ktoś to słyszał?
Cii, to nasza tajemnica. Dima pójdzie spać, a Peter pomyszkuje. Jeśli to się nie uda, w menu pozostaje tylko jedno. Ja. Cześć, Dima. Wróciłem. Mam dla ciebie przekąskę. Pajęczy specjał. Palce lizać. Mua. Widać, Kraven gardzi własną imprezą. Lepiej się rozejrzę, a nuż zosta... A więc Kraven ma tygrysa. To ma sens. Chyba się z nim minąłem. Czy Kraven się modlił? Nie widzę tu jaszczurzego serum Kravena. Ale co to za mikstury? Może to dzięki nim jest tak nadludzko silny. Nie wiedziałem, że łowcy tak skłaniają się do przemyśleń. Jest bardziej oczytany niż sądziłem. Nie ma to jak lekka lektura filozoficzna pomiędzy łowami.
Ani śladu serum. To leki na opóźniony etap chemioterapii. Też należą do Kravena? Kaplica gotowa? Święta Zofia jest niedaleko. Kraven pewnie tam jest z serum. Pora ruszać.
Dima?
To nie tak, jak myślisz?
Ma być żywy.
No okej, kostiumie. Pokaż mi, co potrafisz. Harry nie wspominał, że to tak wygląda! Czuję się taki silny! To coś dokładnie wie, jak lubię walczyć. Jestem jednoosobową armią! Mógłbym przywyknąć. Przykro mi, ale ta impreza właśnie się skończyła. I co powiesz na to?
Muszę się dostać do kaplicy. Fajnie było. A. Ech, to nie byłem ja. Przyłóż sobie lód!